Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. Get up, I want out to win you. I'm lucky feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright.
Dzień dobry, Katarzyna Urbańska, zapraszam na kolejny wyjątkowy odcinek programu Okiem byłej frankowiczki. Tak, nie mylicie się, jesteśmy w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w sercu tak naprawdę prawnych rozstrzygnięć, które są ważne dla frankowiczów. Dzisiaj właśnie o takim rozstrzygnięciu, bardzo korzystnym dla frankowiczów, usłyszeliśmy. Porozmawiam o tym orzeczeniu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z Kingą Walicką, prawomocną pomocną. No a teraz czas na sukcesy członków społeczności Życia Bez Kredytu. A członkowie społeczności nie muszą czekać na orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Europejskiej i idą po swoje, idą i pozywają sądy i cieszą się oczywiście skutecznymi unieważnieniami swoich umów. Także członkowie społeczności Życia Bez Kredytu skutecznie i dobrze reprezentowani w ramach społeczności są świadomi tego, że ich umowy są nieważne, a tak naprawdę, żeby zrobić ten pierwszy krok, wystarczy pozwać bank, dlatego wygrywacie. To już kolejne zwycięstwa członków społeczności Życia Bez Kredytu. A teraz zapraszam na rozmowę z prawomocną pomocną, z Kingą Walicką, z którą omówimy to, co usłyszałyśmy właśnie na sali sądowej, co powiedzieli sędziowie po tym, jak rozstrzygali pytania zadane przez Sąd Rejonowy Śródmieście Warszawa dotyczący właśnie kredytów frankowych. Zapraszam na rozmowę. A gościem programu jest zapowiadana przeze mnie Kinga Walicka, którą znacie doskonale. Cześć Kinga.
Cześć, dzień dobry.
Tyle, co wyszłyśmy właśnie z sali sądowej, usłyszałyśmy orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Zostały zadane trzy pytania dotyczące kredytów frankowych. To też pokazuje o tym, jak skomplikowane to są sprawy, skoro sądy w Polsce nie są w stanie same sobie poradzić z interpretacją przepisów i wysyłają pytanie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, żeby...
Tak jest. Tak jest. Może to też jest takie chowanie trochę głowy w piasek.
Tak, tak. Znaczy, ja to brzydko nazywam tak zwaną dupokrytką, żeby mieć na papierze, że coś jest niezgodne z przepisami.
Mhm. Oczywiście. No jednak lobby bankowe w Polsce jest też bardzo silne, tak?
Bardzo silne. Bardzo silne, ale kolejny raz frankowicze wygrywają. I ja może tylko na początek powiem, na jakie pytania Trybunał odpowiadał.
Tak jest, tak jest.
To były trzy pytania zadane przez Sąd Rejonowy Warszawa-Śródmieście dotyczące spraw frankowych. Te pytania dotyczyły, pierwsza rzecz, czy Po usunięciu klauzul abuzywnych można wprowadzić dyspozytywnie, czyli nakazując nowe rozwiązania prawne, nowe zapisy do tej umowy, mimo że konsument się na to nie zgadza,
Ale nakazując mu jednak przyjąć te.
ale nakazując mu przyjąć tę umowę, czy taka umowa jest ważna, czy nieważna, to było pierwsze pytanie.
Mhm. Tak.
Drugie pytanie, czy po usunięciu klauzul abuzywnych umowa może być dalej ważna i może dalej funkcjonować? Jak się te nieuczciwe przepisy z umowy zlikwiduje, to czy podtrzymuje to wiążący charakter stron?
Mhm.
I trzecie pytanie dotyczyło przedawnienia roszczeń, bo sądy w Polsce interpretują często ten okres przedawnienia roszczeń 10 lat wstecz, tak, od momentu podpisania umowy.
Tak. Dziesięcioletni, tak, tak.
No właśnie, to lecimy od początku. Pierwsze pytanie dotyczyło właśnie tego, czy sąd może nakazać takim charakterem dyspozytywnym rozstrzygnięcie, wpisanie nowych zapisów do umowy i powiedzieć, że umowa dalej jest wiążąca dla dwóch stron, mimo że ty jako konsument mówisz, no nie, umowa jest nieważna, nie zgadzam się, sąd ci mówi co innego.
Mhm. Tak jest. Nie, nie zgadzam się, tak jest.
No i co usłyszałyśmy?
Na całe szczęście nie można zmieniać takich umów i one na pewno, jeśli ktoś będzie w ogóle próbował, to będą absolutnie niewiążące. Tak? No nie może tak być, że my się na coś nie zgadzamy i ktoś, już tak powiem, przysłowiowo grzebie w naszym dokumencie i stwierdza, tak jest, absolutnie.
Nawet jak jest to sąd, to takie wyroki, takie orzeczenia są niezgodne z przepisami unijnymi.
Tak jest, tak jest, tak jest. Więc absolutnie nie może czegoś takiego robić. Żaden sąd, znaczy żaden bank nie może wam zaproponować takiej zmiany i powiedzieć wam, że musicie absolutnie to podpisać, bo teraz tak się okazało właśnie w Trybunale Unii Europejskiej. Wręcz odwrotnie.
Tak, powiem Ci, że to jest taki moment, w którym sobie myślisz, wow, Trybunał Sprawiedliwości potrafi zadziałać w interesie konsumenta, przysłowiowego szarego Kowalskiego i to tak naprawdę ja poczułam tutaj taki potężny parasol ochronny, którego nie daje ani prawo w Polsce, ani niektóre, bo członków społeczności to nie spotyka raczej, ale niektóre orzeczenia sądów w Polsce, ani ustawodawca, tak, tak.
Ani ustawodawca, ani rząd, jak widać.
To jest niesamowite, bo ja naprawdę mam takie przekonanie, że ktoś wziął do ręki te nasze umowy i powiedział, że to jest żart, że my daliśmy się w taki sposób potraktować, w taki sposób naciągnąć, oszukać.
Tak, oszukać, nazwijmy rzeczy po imieniu. I ba, nie tylko daliśmy się, ale w pewnym sensie dajemy się dalej. Tak? No my już nie, ale ci wszyscy, którzy, że tak powiem, nie złożyli jeszcze wniosku do sądu, no to dalej są w perfidny sposób oszukiwani i nazwijmy to po imieniu, są po prostu okradani.
No ci wszyscy, którzy... To są ciężko zarobione pieniądze, to jest wasza krwawica, żeby ten kredyt w tych trudnych warunkach ekonomicznych spłacać, ale tutaj Trybunał
Kolejna podwyżka była znowuż, prawda, wczoraj, więc oczywiście, tak jest.
stóp procentowych, to znaczy akurat to jest dobra wiadomość dla frankowiczów, bo rosną też odsetki banków, względem świadczeń, które muszą wypłacić frankowiczom. Także ja czuję tutaj ogromny sukces i ogromne wsparcie ze strony Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Kolejne pytanie dotyczyło tego, czy można z umowy usunąć nieuczciwe zapisy, podtrzymując dalej wiążący charakter stron. I co?
No na całe szczęście tutaj Trybunał znowuż powziął werdykt nam sprzyjający, bo absolutnie nie wolno czegoś takiego robić, tak? Ta umowa w tym momencie jest absolutnie niewiążąca.
No właśnie, kolejna argumentacja, kolejne wnioski sędziów mówiące o tym, że no nie da się usunąć, wygumkować czegoś, co jest niewygodne dla banku i powiedzieć
Z czego korzystał, prawda, przez tyle lat trwania umowy, bo korzystał, prawda, z tego zapisu i, że tak powiem, ściągał ten haracz od was, a teraz nagle chce go wygumkować i powiedzieć na przykład, no to my teraz po średnim kursie, prawda, to my teraz postaramy się być chociaż w połowie uczciwi w stosunku do kredytobiorcy.
tak, korzystał na... Mhm.
Nie, absolutnie, czegoś takiego absolutnie nie można zrobić.
Ja mam takie przekonanie, że banki cały czas żerują na braku wiedzy konsumentów, wiesz?
Oczywiście, że tak robią.
I to jest nasza misja i trochę nasza rola i takie zobowiązanie wobec członków społeczności, że my nie pozwolimy przymykać oczu na to, że frankowicze są cały czas oszukiwani, cały czas.
Tak jest. Stąd słuchajcie, dlatego jeździmy, chcemy wam dawać te relacje z pierwszej ręki.
Wniosek, kolejne pytanie sądu w Warszawie dotyczyło okresu przedawnienia. W Polsce uważa się, że ten okres przedawnienia świadczeń konsumenta to jest 10 lat wstecz od momentu podpisania umowy.
Tak jest.
Tutaj sąd orzekł, że nie może w tak rażący sposób być naruszony interes konsumentów i ten dziesięcioletni okres przedawnienia nie może biec od momentu podpisania umowy.
Tak jest. Podpisania, tak, umowy kredytowej.
I tak naprawdę też nie może Wam bank zarzucić, że nie wykonaliście odpowiednich kroków, odpowiednich czynności, żeby tę umowę unieważnić i dlatego Wam przepadł termin, dlatego że sąd jednoznacznie powiedział, że momentem, od którego można liczyć moment przedawnienia, to jest Wasza ostatnia rata.
Nasza świadomość. O.
Nawet nie musicie wiedzieć, że ta umowa jest nieważna, ale okres przedawnienia będziemy liczyć od momentu wykonania ostatniego świadczenia związanego z tą nieważną umową. Także jeżeli dziś właśnie spłacaliście swoją ostatnią ratę za nieszczęsny kredyt frankowy, to tak naprawdę od tego momentu liczy się bieg przedawnienia, a od żadnego innego. Także spokojnie, nawet
Tak, a jak zapłacicie kolejną ratę za miesiąc, to
to będzie od kolejnego miesiąca, także spokojnie możecie pozywać bank, nie martwiąc się o ten okres przedawnienia i odzyskiwać wszystkie wpłacone kwoty, które bank nieuczciwie pobrał od Was, bo bank nieuczciwie pobierał te opłaty od Was.
wpłacone kwoty. Od momentu tak, od momentu, tak. Tak jest. Tak jest.
To było ryzyko banku, że przedstawiło Wam nieuczciwe umowy i teraz to ryzyko tak naprawdę zbiera swoje żniwa, dlatego że banki nie mogą dochodzić od Was zwrotu świadczeń, bo to one przedstawiły Wam nieważną umowę. Dlatego dziś śmieszne jest, że banki w ogóle mówią o tym, że Wam się nic nie należy, a jeszcze macie mieć opłaty za korzystanie z kapitału.
No tak, jest to śmieszne.
Ryzyko było jednostronne. Ryzyko było banków, bo to banki wiedziały, że przedstawiają nam, znaczy my ponieśliśmy konsekwencje tego ryzyka, ale tak naprawdę dziś to było ryzyko banku, że przedstawił nam te niedozwolone umowy, te nieuczciwe umowy i dziś oni muszą ponieść tego konsekwencje.
Znaczy ryzyko było nasze. Tak jest. Oczywiście i na całe szczęście ponoszą.
Bolesne finansowe. Tak.
I jak widać po dzisiejszym werdykcie, ponosić będą.
Tak.
My liczymy na to, że ten procent kredytobiorców, którzy zaciągnęli niefortunnie te kredyty frankowe, procent tych osób, które będą podawały sprawę do sądu, jednak będzie się konsekwentnie zwiększał. I oby takich werdyktów jak dzisiaj było coraz więcej i jeśli w dalszym ciągu nasze sądy będą kwestionowały no, interpretację prawa polskiego w świetle...
Tak. Znaczy ja trzymam te papiery, które tutaj mam przed sobą, to nie jest żadna ściągawka z zapowiedziami do programu. To są wyroki Trybunału w tych trzech połączonych sprawach.
Tak, wraz z uzasadnieniem, tak jest.
I tak naprawdę wraz z uzasadnieniem to jest coś, co miażdży banki. To naprawdę jak czytam, w jaki sposób dawaliśmy się oszukać, w jaki sposób banki żerowały na naszych pieniądzach, na naszej krwawicy, na naszym zobowiązaniu, to jest niesamowite, a tak naprawdę wyrok i uzasadnienie naprawdę tłumaczy, że dziś możemy spokojnie i bezpiecznie walczyć o odzyskanie takiej godności chyba.
Tak, no i iść po swoją sprawiedliwość i na pewno tak, godności też. Tak? No, każdy z nas jednak się zastanawiał gdzieś w tym procesie, jak już żeśmy zostali uświadomieni, jak toksyczny jest to produkt, jak w ogóle mogłem coś takiego podpisać, prawda?
Mhm.
A no tutaj sąd też, ten Trybunał jednoznacznie mówi, że te umowy były tak skonstruowane i tak zawiłe, że nic dziwnego, że ludzie, którzy mają doktoraty, są lekarzami, etc., podpisywali takie umowy. Tak? Także tutaj nie ma co sobie przysłowiowo pluć w brodę, że ja coś taką umowę podpisałem, czy podpisałam, tylko po prostu zgłaszać się do sądów, zakładać sprawy sądowe bankom i iść przysłowiowo po wasze pieniądze, po wasz spokój, po wasze bezpieczeństwo finansowe dla was i dla waszych rodzin, do czego naprawdę gorąco namawiamy i też, żebyście byli członkami naszej społeczności Życie Bez Kredytu.
Bo jak widzicie, śledzimy wszystko dla Was. Jesteśmy tutaj też po to, żeby Wam pomagać, zrozumieć te wszystkie zawiłości, meandry prawa i rozstrzygnięć, które zapadają szczęśliwie dzisiaj na Waszą korzyść. Wiesz, co jeszcze sobie uświadomiłam, właściwie uświadomił nam nasz opiekun prasowy, który tutaj był z nami. Tutaj na sali Wyrok Trybunału zapadł w składzie trójkowym.
Tak jest.
A to oznacza dla Trybunału ni mniej, ni więcej niż to, tak, że te sprawy są już tak dobrze znane i rozstrzygnięte i sędziowie nie mają tutaj tak absolutnie żadnych wątpliwości, że nie muszą zwoływać dużej izby, 15 sędziów, żeby zastanowić się, czy kredyty denominowane do waluty obcej były ważne, czy nieważne, dlatego że już było tyle wyroków Trybunału Sprawiedliwości, które jednoznacznie mówiły o tym, że przepisy krajowe i orzeczenie sądów w Polsce, które nie respektują orzeczenia Trybunału, są w sprzeczności z prawem unijnym, a zwłaszcza dyrektywą 93/13, czyli tą magiczną dyrektywą, która chroni nas, konsumentów.
Najniższą. Tak jest. Trudno, tak. Tak, dzięki Bogu, że ona jest, tak.
Czy to jest co? Myślę, że ta nasza świadomość i świadomość frankowiczów, którzy dzisiaj są w bardzo ciężkiej sytuacji, pozwoli w przyszłości każdemu innemu stanąć z otwartą przyłbicą i spokojnie walczyć o swoje, wiedząc, że instytucje unijne nas chronią.
Tak jest, na całe szczęście, tak. Instytucje unijne nas chronią. Możecie swobodnie i spokojnie iść po swoje i być pewni, że jeśli macie te klauzule abuzywne, to sprawa, że tak powiem, jest no, w pewnym sensie, można powiedzieć, no trochę prosta, tak?
Mhm.
Już tych rozpraw i tych werdyktów było bardzo, bardzo dużo i codziennie słyszymy o kolejnych i codziennie jakieś rodziny, prawda, zyskują swój własny spokój i swoją no, taką no, normalną zdolność finansową, także nie muszą się zastanawiać między czym, co mają wybrać, czy mam, że tak powiem, zapłacić kredyt, czy mogę kupić dziecku nowe tenisówki do szkoły, tak?
Mhm. No właśnie, to są naprawdę trudne, brutalne historie, to są dramaty.
Są dramaty. Tak, znaczy same w nich byłyśmy w tych niefortunnych sytuacjach, więc mamy tę świadomość, jak brutalnie wartość tego kredytu, a szczególnie teraz zwiększająca się ze względu na rosnący kurs franka, jak ogromny ma to wpływ na nasze budżety, na całą stresującą w domu sytuację, tak? Więc zachęcamy Was do tego, żebyście naprawdę podnieśli tę oręż, wzięli swoją umowę kredytową, wysłali ją na przykład do ŻBK, żeby została ona po prostu przeanalizowana dla Was i żeby było ocenione dla Was ryzyko, jakie jest no, założenia w ogóle takiej sprawy sądowej. A jak jest, tak jest.
Czy ryzyka nie ma żadnego? To jest kwestia tego, o jakie pieniądze walczycie. I tak naprawdę to jest jedyne pytanie, które sobie zadajecie na koniec dnia, bo wasze umowy są po prostu nieważne.
Dokładnie, tak. Tak jest.
I też nie bójcie się, bo to jest chyba coś takiego, co powstrzymuje wiele osób, tej propagandy banków. Nie bójcie się tego, że słyszycie po raz kolejny, że padnie system finansowy, że jak frankowicze pójdą gremialnie do sądu, to Słuchajcie, to są
Nie padnie. Najwyżej akcjonariusze dostaną mniejsze dywidendy, które i tak dostają dwa razy więcej niż za granicą.
niż za granicą, w tych samych bankach, tak.
Ze względu na to, że właśnie ciągną dywidendy z tych właśnie jakże wysoce opłacalnych kredytów frankowych.
Także tego się nie bójcie, dlatego że banki, które funkcjonują w Polsce, są tak naprawdę częścią kapitału międzynarodowego. I system międzynarodowy też oczywiście poniesie konsekwencje, ale to będzie szczypawka, no to jest margines.
To jest marginalna kwota.
W każdym bądź razie to Was wprowadzono w błąd, jak długo jesteśmy członkami Unii Europejskiej, jak długo Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej potrafi rozstrzygać na korzyść konsumentów, tak długo frankowicze będą wygrywać.
Tak jest.
Bardzo się cieszymy, że mogłyśmy być tutaj i po raz kolejny usłyszeć dobre orzeczenia.
Tak, tak.
Kolejne orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości dotyczące kredytów frankowych w Polsce będzie w październiku i będzie dotyczyło biegu przedawnienia sprawy dla banków, ale tutaj też się nie boję, bo bank jako przedsiębiorca, który sam przygotowywał te umowy, to ja się zastanawiam, wiesz, w którym momencie moim zdaniem powinien zacząć biec okres przedawnienia umów dla banków?
Mhm. Mhm.
W momencie, w którym ci magicy tam stworzyli te, tak, nie to, że ty podpisałaś.
Stworzył te umowy świadomie. Tak. Nie, nie, nie. Świadomie stworzył taki dokument.
Oni świadomie stworzyli taki dokument.
Tak jest.
I to dla mnie jest ten moment, więc <laughs> oczywiście ja nie jestem prawnikiem, trochę sobie tutaj pozwalam na żart i dygresję, ale mamy nadzieję, że też Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, podobnie jak tutaj, powie, że sorry, ale 3 lata od momentu, w którym przedstawiliście tę wadliwą umowę miną, wy nie możecie dochodzić niczego od osób, które oszukaliście. Kinga, bardzo Ci dziękuję i zapraszamy na kolejne nasze spotkanie.
Ja Ci bardzo dziękuję, Kasia.
A Wy, jeżeli chcecie być na bieżąco, wiedzieć, co w trawie piszczy, być blisko społeczności życia bez kredytu, ściągajcie aplikację Prawomocnych Pomocnych, dowiadujcie się, co nowego pojawia się w ramach prawnych rozwiązań dotyczących kredytów frankowych, ale nie tylko, co słychać w całej społeczności, jak wygrywają członkowie społeczności życia bez kredytu, a także oglądajcie wszystkie programy, które tworzymy dla Was, żeby wyjaśnić Wam właśnie kwestie tych trudnych, zawiłych historii związanych z Waszymi kredytami. Pozywajcie banki, a z naszą pomocą będzie Wam łatwiej, bo będziecie mieć nasze wsparcie i na każdym etapie toczącego się postępowania będziecie mogli się z nami skontaktować. A dziś to wszystko i zapraszam na kolejne odcinki programu Okiem byłej Frankowiczki.